Wszyscy drodzy rodacy, którzy przeszliście tę drogę ostatnich kilku lat, ostatnich kilkudziesięciu lat, pewnie z podobną nadzieją jak ja, jak wielu bliskich mi ludzi, z nadzieją na dobre, pożądane zmiany w Polsce. Jestem ogromnie wdzięczny i z, zaszczycony, że przyznana mi została ta nagroda Człowieka Wolności. To wielkie zobowiązanie i jednocześnie zobowiązanie do namysłu nad wolnością, do refleksji nad wolnością, czym ona dzisiaj dla mnie jest, czym ona jest dla Polski. Wolność to niewątpliwie doświadczenie, które dzieli całe pokolenie, podobnie jak całe pokolenia dzieliły wcześniej doświadczenie niewoli. Bo oczywiście można pokolenie definiować metryką, ale można też definiować pewnym wspólnym przeżyciem, wspólnym doświadczeniem. I tak na to patrząc, dla mnie właśnie wolność jest pewnym wspólnym doświadczeniem, wspólnotą idei, wspólnotą ideałów, ludzi, którzy dążą do lepszego świata, lepszej Polski. Wolność w dwudziestym wieku naznaczona była bardzo charakterystycznym polskim losem. Odzyskana z trudem w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, później tak szybko utracona w momencie, kiedy stawiliśmy czoła niemieckiej nawałnicy i potem sowieckiej nawale. Później przez lata odzyskiwana właściwie w czasie beznadziei, aż w końcu erupcja Solidarności, która dała nam tą wielką nadzieję republikańskiej, solidarnościowej wolności. Wreszcie stanęliśmy u progu prawdziwej niepodległości i dążąc do zrealizowania naszych ideałów, naszych z lat wczesnej bardzo młodości, czy troszkę starszych ode mnie, którzy walczyli o nie całe życie, jak mój ojciec, zdumieni patrzyliśmy na to, czym jest ta wolność, czym ona się staje, jak karłowata, jak przepoczwarza się, jak czasami staje się jej zaprzeczeniem w czasach trzeciej Rzeczpospolitej. Bo właściwie nie ma w historii polskiej wolności. Żaden pisarz nie podjął się napisania historii polskiej wolności, a byłaby to dzieło, byłoby to lektura niebywała, jedyna w swoim rodzaju. Pierwsze jej rozdziały to pewnie byłby taki nietypowy charakter wolności, wolność twórcza, wolność tolerancyjna, wolność znaczona od najwcześniejszych wieków w historii Polski właśnie otwarciem na innych, zaproszeniem dla innych.
jak traktat kaliski Bolesława Pobożnego, który właściwie był unikalnym na owe czasy, potwierdzanym przez późniejszych władców Polski aktem tolerancji, zaproszenia dla Żydów. Późniejsze wielkie nasze akty wolnościowe, tolerancyjne, jak Konfederacja Warszawska, kiedy, kontre, kiedy reformacja walczyła z kontrreformacją i właściwie rujnowała państwa przez stulecie, Polacy pokazywali, że rozumiemy wolność w sposób bardzo specyficzny, jako pewnego rodzaju więź. Więź, która jest składnikiem budującym naród, czerpiącym soki żywotne z przeszłości, ale jednocześnie sięgając w przyszłość, budując tą pierwszą Rzeczpospolitą obojga narodów w oparciu o obopólne zaufanie, o zgodę, o dbałość o wspólne interesy. Coś niebywałego na ówczesne czasy i właściwie niedościgły wzór wolności przez wiele, wiele stuleci. Ale drugi rozdział tej, druga część tej lektury nienapisanej to byłaby wolność egoistyczna, wolność znaczona błędami. Niech ona też będzie pewnym memento dla nas. Wolność liberum veto, czy niezgoda na vivente rege, wolność warcholstwa Zborowskiego. Tu pewnie nie zgodziłbym się z jednym z moich wspaniałych tutaj laureatów przede mną, z Jarosławem Markiem Rymkiewiczem, który trochę inaczej patrzył na ten okres naszej historii, ale ja jestem przekonany, że tu mam rację, że trzeba dbać o siłę państwa tak, jak jednocześnie trzeba dbać o wolność jednostki, bo tylko w takiej kombinacji można budować prawdziwą, silną wspólnotę. To wreszcie wolność, która tak pięknie, a zarazem smutno została opisana przez braci Bocheńskich w tendencjach samobójczych narodu polskiego. Musimy o nich wszystkich pamiętać, bo ona, ta wolność, wolność egoistyczna, wolność anarchistyczna zakończyła się dla nas fatalnie. Zresztą ta wolność anarchiczna, ona zwykle kończyła się szukaniem możnych protektorów z zagranicy. Nie chcemy takiej, takiego rozumienia wolności, nie chcemy takich egoizmów, które tak pięknie w tej laudacji pana redaktora Bronka, pana redaktora Wildsteina zostały przedstawione jako de facto zaprzeczenie wolności w, w rzeczy samej. Wreszcie kolejny rozdział, kolejna część tej wolności to wolność w dążeniu do niepodległości. I to nie jest wcale dla mnie pasmo klęsk, tragedii, to jest wyjątkowy rozdział w historii świata, kiedy poprzez pracę pozytywistyczną i poprzez wysiłki powstańcze pokazywaliśmy światu i pokazywaliśmy jednocześnie Polakom, że wolność indywidualna bez wolności wspólnoty, bez wolności państwa jest nie tylko niepełna, jest właściwie prawie niczym, bo jednostkę zaborca, okupant może bardzo szybko zgładzić, zniszczyć, czego doświadczyliśmy tak okrutnie podczas drugiej wojny światowej. Dlatego ta, ten wyjątkowy, tragiczny, smutny, ale i zwycięski, głęboki rozdział naszej wolności zakończył się tym niesamowitym zrywem równo sto lat temu, który jest też świadectwem walki o wolność całej Europy. I tak wkraczalibyśmy pewnie w tej nieistniejącej lekturze o wolności w ten dzisiejszy czas, ten niedokończony czas poszukiwania naszej wolności w dzisiejszych wyzwaniach i w wyzwaniach przyszłości. Bo siłę naszej wolności musimy czerpać nie tylko z tradycji przeszłości, ale też z woli budowy silnej przyszłości, nowej przyszłości, z złapania tego byka nowoczesności za rogi. Nie możemy z sentymentem tylko patrzeć na przeszłość. Czasami mamy takie tendencje. Musimy z odwagą popatrzeć w przyszłość. Jak dziś, parę dni temu byłem w Davos, tam rozmawiałem z ekspertami, specjalistami od sztucznej inteligencji. Ona rodzi oczywiście wielkie wyzwania regulacyjne, nie tylko wielkie wątpliwości, ale jednocześnie nie możemy się ich bać. Musimy je okiełznać, gdyż jeśli tego nie zrobimy, to inni podejmą to wyzwanie i wygrają z nami wyścig o lepszą przyszłość. Wygrają z nami tak, jak muszkiet i karabin wygrał z szablą. I dzisiaj trwamy w pewnym maratonie. Weszliśmy w niego w ostatnich latach, w ostatnich trzydziestu latach, na szczęście już trzydziestu latach, bo mogliśmy w przyspieszonym tempie nadrabiać pewne błędy i problemy z przeszłości. I ten maraton znaczony jest czterema wielkimi obszarami. Pierwszy to wyścig w obszarze gospodarczym. Wiele mówi o nim redaktor Wildstein. Rzeczywiście ten wyścig znaczony jest rewolucją cyfrową, rewolucją klimatyczną, rewolucją w tych obszarach, w których konkurują najlepsi, w najnowszych technologiach, sztucznej inteligencji, zarządzania wielkimi zbiorami danych, uczącymi się maszynami czy technologiami kwantowymi, które jawią się jako najbardziej obiecujące technologie najbliższych dekad. I my musimy i od strony regulacyjnej, finansowej, intelektualnej i kulturowej zmierzyć się z tą przyszłością. Musimy, czerpiąc z naszej siły historii, wspaniałej tradycji polskiej kultury, zmierzyć się z tą przyszłością. Wejść w tą przyszłość w sposób odważny, bo naród to nie tylko historia, język, kultura. To również wola trwania w przyszłości, wola prezentowania naszych osiągnięć, naszych sukcesów, naszej wspaniałej pamięci i historii, prezentowania innym narodom i wygrywania wśród nich. Drugi wielki obszar to obszar pamięci. Tu pokazujemy, zwłaszcza w ostatnich paru latach, jak ważny on jest aksjologicznie, jak ważny jest dla budowania, cementowania narodu, narodu rozedrganego, narodu uderzonego niejednym obuchem historii w ostatnich dziesięcioleciach, również w tych najbardziej ostatnich dziesięcioleciach. I o tę pamięć walczymy zdecydowanie, wiedząc, że jest to jednocześnie walka o prawdę. I niech rotmistrz Pilecki będzie właśnie takim najbardziej charakterystycznym przykładem bohatera, bohatera Europy, całej Europy. I poprzez walkę o pamięć ostatnich osiemdziesięciu, stu lat, zwłaszcza drugiej wojny światowej i uczciwe spojrzenie na strach, na straszne antyosiągnięcia systemu komunistycznego, niech ona znaczy również tę walkę o prawdziwą wolność w przyszłości. Trzeci obszar w tym maratonie, w którym uczestniczymy, to walka o wartości. O wartości takie jak rodzina, jak praca, o której tak pięknie mówił mój ojciec, jak prawo równe dla wszystkich, praworządność. To są te wartości, o które chcemy dbać. Wiara, wolność. To walka o wartości jest szczególnie charakterystyczna dla losów Polski i jednocześnie świadczy o naszej wyjątkowości. Rzeczywiście świadczy o naszej wyjątkowości, ponieważ jesteśmy jednym z nielicznych państw, jeśli nie jedynym, które pokazuje, że można szybko się bogacić, szybko poprawiać status materialny, a jednocześnie szanować swoją kulturę, swoje dziedzictwo, dbać o tradycje naszych przodków, nie odżegnywać się od nich, nie obśmiewać ich jako reliktu przeszłości. To coś, co jest niebywałym połączeniem, co udaje nam się w ostatnich latach tę kombinację tworzyć i niech ona będzie naszą wielką siłą na przyszłość. Wreszcie czwarty obszar to walka o duszę narodu polskiego. I tutaj rzeczywiście na wielu polach ona się rozgrywa, literatury, kultury, sztuki. Brak nam narzędzi walki o, o lepszą literaturę, tę literaturę, która sięga w głębie. Jak Norwid pisał, że autor sięga w ciemność po to, żeby tą jasność pokazać przyszłym pokoleniom. Brakuje nam takiej literatury dzisiaj, kultury, sztuki, bo miałkość systemu trzeciej Rzeczpospolitej przełożyła się niejako jako pierwsza, druga pochodna również na te wielkie dziedziny budowy ducha narodowego. A więc odbudowa tego ducha jest fundamentalnym zadaniem politycznym, zadaniem nas wszystkich. Nasi wspaniali przywódcy duchowi, polityczni, myślę, że tak właśnie patrzyli na wolność. Patrzyli na wolność w pewnym procesie ciągłości. Patrzyli na wolność jak Żeromski, który choćby w Wietrze od morza dobrze wiedział, na czym, jak trzeba rozumieć przeszłość, na czym polega historia, ale jednocześnie przecież rozumiał wagę polityczną ówczesnej drugiej Rzeczypospolitej i patrzył w przyszłość, patrzył i szukał tej Polski szklanych domów. Józef Piłsudski też zakochany w Słowackim, w którym widział pisarza, poetę równego królom, ale jednocześnie w Europie Środkowo-Wschodniej szukał tego nowego wymiaru politycznego, budował nowy wymiar polityczny. Tak my dzisiaj również, sięgając w przeszłość i opierając się na ramionach tych naszych gigantów, jednocześnie chcemy wziąć udział w tym wyścigu o lepszą przyszłość w kolejnych dekadach. Myślę też, że Wzbudzona w latach trzeciej Rzeczpospolitej pewna niecierpliwość jest też charakterystyczna dla dzisiejszego czasu i warto, żeby Polacy zrozumieli, że owoce wzrostu czasami muszą rosnąć trochę dłużej niż tylko jeden rok, nawet dłużej czasami niż jedną kadencję, że trzeba zasiać te inwestycje, żeby one wyrosły, że ten czas mierzy się zegarem kadencji, a czasami dekady. I jak ten nasz pisarz kiedyś się zabierze za tę historię polskiej wolności, myślę, że tam odnajdzie też, odnajdziemy też ostrzeżenie o wolności niecierpliwej. Musimy mieć pewną cierpliwość dla planu, dla strategii, dla realizacji tego planu. Dzisiaj gdzieś widziałem tutaj prezesa Polskich Linii Lotniczych LOT. Ja sobie parę lat temu żartowałem, no pewnie po co nam LOT, skoro mamy Lufthansę. No ale właśnie ta cierpliwa uprawa gospodarczej ziemi pokazuje, że spółka, która skazana była na sprzedaż, a właściwie na likwidację, dzisiaj kupuje swoich konkurentów u naszych najbogatszych sąsiadów. To cierpliwa realizacja polityki gospodarczej, inwestycyjnej, finansowej pokazuje, czym jest repolonizacja, czym jest budowa eks- ekspansji polskiego kapitału. Jednocześnie tworząca i przestrzeń, tworząca przestrzeń do wzmacniania, do umacniania dumy narodowej, jakże ważnego składnika wolności, naszej państwowej dumy. Tego, czego tak bardzo nam brakuje od trzystu lat, bo tak wiele mieliśmy powodów, żeby wątpić, że Polacy potrafią zadbać sami o siebie, że potrafimy połączyć tę wolność indywidualną i to, o czym mówił redaktor Wildstein, tę wolność od czegoś, ale wtedy w szczególności wolność do czegoś, tę wolność, która jest wolnością wspólnotową, połączyć z dbałością o siłę państwa, bo właśnie w tych ramach realizuje się jednocześnie interes wspólnoty i ludzkość za bardzo nie zna lepszego wynalazku niż rodzina i państwo. Rodzina na tym poziomie mikro i państwo na poziomie makro, które dba o wszystkie rodziny. I nie dajmy się zwieść na manowce różnych eksperymentów ideologicznych. One mogą doprowadzić do rozbicia i rodziny, i państwa. Tego nie chcemy i tego, do tego nie dopuścimy.
Ten wspaniały rozdział, ten wspaniały rozdział wolności, który dzisiaj świętujemy i który jest w ostatnich latach coraz bardziej widoczny, pozwala nam odpowiedzieć na bardzo ważne pytania. Czy będziemy w stanie intelektualnie zmierzyć się z wyzwaniami przyszłości? Czy będziemy w stanie rozpoznać, na czym polegają regulacyjne wyzwania? Bo dzisiaj, dzisiejszy świat w dużym stopniu to świat walki regulatorów, sprytnych regulatorów. Rozumienie tych meandrów współczesnej gospodarki jest jednocześnie warunkiem sine qua non siły państwa i budowania tej siły państwa. Odpowiedzieć sobie na pytanie o połączenie właśnie tradycji z tą nowoczesnością, która aż drży już ziemia, jak ucho się do niej przyłoży. Na wiele pytań trzeba będzie odpowiedzieć, ale jedno z pytań jest bardzo blisko przed nami. To już w maju odpowiemy na bardzo ważne pytania wyborcze. I takim gwarantem ciągłości walki o wolność w coraz to bardziej nowoczesnym wydaniu, ale jednocześnie jak najbardziej arcypolskim, gwarantem jest prezydent Andrzej Duda. I, i to jest pytanie, na które Polacy muszą odpowiedzieć już wkrótce, czy chcemy tej gwarancji wolności, czy chcemy kontynuacji takiej wolności, wolności, która jednocześnie realizuje hasło i republikańskie, i hasło właśnie Solidarności, że nie ma wolności bez sprawiedliwości społecznej, nie ma wolności bez solidarności. Realizujemy je w praktyce, tak jak realizował je Lech Kaczyński, bo przecież ta jutrzenka wolności, tak współcześnie rozumiana, zawitała do nas w dwa tysiące piętnastym roku dzięki uporczywej walce, trwaniu Jarosława Kaczyńskiego i jego brata Lecha Kaczyńskiego, którzy torowali, którzy torowali z mozołem drogę ku wolności, odrzucając polityczną poprawność, odrzucając mity o kapitale, o handlu, takie, jakimi byliśmy wtedy karmieni. To wreszcie wielka zasługa setek tysięcy działaczy Prawa i Sprawiedliwości, dzięki którym tych pięć ostatnich wyborów to były zwycięskie wybory.
Ta nasza wielka, wspaniała tradycja wolności, ta wolność otwarta, tolerancyjna, ta więź, o której mówiłem, odrzucenie egoizmów, wolność i suwerenność, walka o niepodległość jest możliwa dzisiaj, jej ubogacanie jest możliwe dzięki wam. I dlatego dzisiaj stajemy przed tymi zasadniczymi wyborami. Często są takie momenty w historii bardzo zasadnicze, kiedy na takie pytania się odpowiada. Dziś jest taki moment, kiedy bolszewicy opanowali już wszystko, to pisarz rosyjski Iwan Bunin pytał dorożkarza, co dziełać, co robić. Dorożkarz powiedział, fajrant, nic nie robić. Już nic się nie da zrobić. Nie możemy dać się uśpić. Nie możemy dać się wcisnąć w kolejny bezczynności. Wrogowie wolności kochają bezczynność. Chcą apatii, chcą marazmu, chcą bezruchu. Chcą właśnie tej bezczynności. Nie możemy na nią pozwolić. Tu i teraz odbywa się ta walka o wolność. Wolność dla Niemców, niektórych niemieckich filozofów to nieuświadomiona konieczność. Dla Francuzów to tajemnica. Dla Polaków, dla Polski zastanawiałem się, czym jest wolność dzisiaj i myślę, że najlepszym słowem jest nadzieja. Wolność to nadzieja tej jutrzenki lepszej przyszłości i wolność to nasza arcypolska wartość. Leżała długo przysypana popiołem historii. Najwyższa pora, żeby po nią sięgnąć. Dziękuję bardzo.